Państwa, Dariusz Szpakowski.
I Włodzimierz Szaranowicz. Niestety pierwsza wiadomość jest zła. Leje na stadionie i zobaczymy, jak wpłynie to na grę zespołów.
No, niezły mecz nam się trafił.
Tak, przyjemnie. Właściwie wiesz co, jak kieliszek dobrego Porto.
Oba zespoły są już przygotowane. Gwizdek sędziego i zaczynamy. Po przejęciu jest szansa na szybki atak. Na prawej stronie wolny parter z drużyny. Giel. Pięknie dograł. Ładnie wymieniają podania. Świetnie zagrał. Rzeczywiście dobre podanie. Giel. Pięknie podał. Giel. Dobra okazja. Piłkę przejmują rywale. Fantastycznie, no. Jestem pełen uznania za to podanie. Czy to wykorzysta? No, będzie gol? Ach, szkoda tej okazji.
Druga taka może się nie przytrafić.
Giel. Oddaje piłkę koledze.
Mamy aut, wystarczy dobrze to wykorzystać. Są blisko pola karnego. Dostrzegł partnera. Dobra gra obronna. Ale znakomicie przyjął, mimo że jest naciskany. No i mamy stratę piłki. Nowak. Giel. Blisko już do bramki. Dobre rozegranie. Długo rozgrywają piłkę, ale myślę, że mają sposób na to, by zakończyć tę akcję. Udało mu się minąć obrońców. Ależ podanie, jest okazja. Jest szansa. Broni. Piłka wychodzi w pole. A to musi być gol! No i przejęli w ostatniej chwili. Piłka wciąż w grze. Tonew. Podał ją. Tonew. Z tego podania może być bramka. Rzut wolny niebezpiecznie blisko bramki. No tutaj sędzia niezbyt uważny albo zbyt pobłażliwy. I podaje głową do kolegi z drużyny. No już blisko pole karne. Ładne podanie. No nie, to nie było najlepsze wybicie. Trochę strzela! Troszkę celniej i objęliby prowadzenie. Gwizdek sędziego, ręka, rozpoczniemy od rzutu wolnego. Piłka opuszcza boisko i za moment grę wznowi bramkarz. A realizator prezentuje nam statystyki dotyczące posiadania piłki. Nowak. No, z tego miejsca można strzelać. O, udało mu się ładnie podać. Oddaje strzał. Piękna interwencja. I będziemy mieli rzut rożny. No i strata piłki, szkoda niewykorzystanego rzutu rożnego. Brawo za to podanie. Och, ładnie. Pospieszył się z tym wyjściem, spalony.
Giel. Kamil Kosowski. Robi się niebezpiecznie. Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika. No, mogą zdeprymować przeciwnika takim długim okresem rozgrywania. Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Piękne podanie. Giel! No, strzela! Nie doczekaliśmy się bramek w tej pierwszej części spotkania. Pierwsza połowa kończy się remisem i jestem ciekaw, jak sądzisz, czy w drugiej może być rozstrzygnięcie.
Wydaje mi się, że teraz obydwa zespoły powinny zagrać odważniej. Pokazały, że są w stanie zaatakować. Był problem ze skutecznością. Ja liczę na bramkę.
Ładne podanie. Blisko pole karne. Czy to wykorzysta? Nie stworzyli tym strzałem najmniejszego zagrożenia. Dobrze w pole karne. Dobre przejęcie dośrodkowania. Ależ popis umiejętności. Bramkarz będzie mu wdzięczny. Nowak. Piłka chodzi jak po sznurku. Zablokowane dośrodkowanie przez obrońcę. Dawid Nowak! Szansa! Nowak. Przeciwnicy przejęli. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Dobrze próbował, ale stracił. Enriquez. Giel. No, udało się przejąć. Fatalnie zagrał i będzie out dla rywali. I za chwilę zmiana w jednej i w drugiej drużynie. Odbita piłka od zawodnika opuściła boisko. Rozpoczną grę od wrzutu z autu. Murawski. Już blisko pola karnego. Doskonale.
Ależ walczą o piłkę. No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. Jest reakcja sędziego, poczekajmy, co wskaże. Wciąż remisowo, czasu do końca coraz mniej. Słusznie trener decyduje się na zmianę. Może ten gracz odmieni losy tego spektaklu. Gwizdek sędziego, wznowienie odrzutu wolnego po zagraniu ręką. W środku jest partner z drużyny nieobstawiony. No, dobra okazja będzie. Wspaniała postawa, świetnie zażegnał niebezpieczeństwo. Poradził sobie znakomicie, koledzy będą mu wdzięczni. Sędzia gwizdże, jaka będzie decyzja. Wspaniale przechwycił. Teraz mogą przeprowadzić ładną kontrę, spójrzmy. Świetne podanie. Ale znakomicie! No i wyjaśniają groźną... Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Zdążył w ostatniej chwili. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Ładna akcja! Przechwyt i szansa na zdobycie gola dającego prowadzenie przepada. W ostatniej chwili przejęli. Teraz mogą kontratakować, czy im się uda. No szło im nieźle, ale zostali powstrzymani. No, może być groźnie. Czy to wykorzysta? Będzie strzelał? Ale świetnie teraz zablokował.
Skutecznie, choć trochę bez pomysłu, wybija tę piłkę.
Wilk. Koniec regulaminowego czasu gry. Remis.